Cześć! Marzysz o nowoczesnym i przestronnym mieszkaniu? Mam coś dla Ciebie. Zobacz tą wyjątkową nieruchomość w Kiełczowie. Na sprzedaż dwupoziomowe mieszkanie z 5 pokojami, gotowe do zamieszkania. Przestronny salon z aneksem kuchennym. 4 wygodne, oddzielne pokoje, idealne dla Twojej rodziny lub do pracy zdalnej. Dwie łazienki zapewnią komfort wszystkich domowników. A gdy chcesz zaczerpnąć świeżego powietrza, dwa balkony czekają na Ciebie. Dodam, że wraz z mieszkaniem sprzedawane jest miejsce postojowe w garażu podziemnym. A co z okolicą? Szkoła, przedszkole, boisko, sklepy i szybki dostęp do wschodniej obwodnicy Wrocławia. Wszystko na wyciągnięcie ręki. To wyjątkowe mieszkanie może być Twoje. Nie czekaj, skontaktuj się ze mną i umów na jego prezentację na żywo. Do zobaczenia! Zaobserwuj mój profil, aby nie przegapić nowych ofert.